Witajcie w drugiej części mojego filmiku. Niestety wcześniej nie mogliśmy, ponieważ nie mam takiego dużego limitu na tej kamerze, bo teraz mam ciutkę inną. Pożyczyłam od młodszej siostry. Dobrze, streszczajmy się więc, ponieważ nam mało książek zostało i maluteńko miejsca. Dobrze. To jest Kto uratuje Iryskę. To jest o rudym kocurku. Ale nie zdradzałem za dużo, bo normalnie zaraz się rozpłaczę. To jest zdecydowanie na polecane. A tu też ktoś ukradł prążka. To jest o szarym kotku. Nie pamiętam zbytnio. Będę się jeszcze raz to przeczytać. Ale uroczo wygląda okładka. To jest idealne na święta. On po prostu chciał być zauważony, no i pewnego dnia uciekł z domu. Biedaczek. Ale go odnalazła. Pod schodami. Mamy tu też Pusię zagubiona kotka. Zbytnio jej nie pamiętam, ponieważ to była jedna z moich pierwszych. A zbieram trzy lata, więc co się dziwić. Przeczytam ją jeszcze raz. Rafik został sam. To jest o innym piesku. Też bardzo fajny. Taki brązowy, fajny. Wzruszająca historia. Zaraz też znowu się rozpłaczę. Też zdecydowanie na polecane. <clears throat> Tu mamy Kto pokocha psotkę. Pamiętam z niej dużo, ale nie jest taka zachwycająca. <clears throat> Kot syjamski, sami wiecie, to są wredne koty. Ona właśnie też była wredna. Ja nie lubię takich książek. Po prostu trzymam, ponieważ dopełni moją kolekcję. Łezka przerażona kotka. Nie pamiętam jej zbytnio, choć czytałam niedawno. Jest urocza. Przeczytam ją jeszcze raz, bo pamiętam, że chyba płakałam raz. Tak, jestem bardzo wrażliwa. Tu mamy Gwiazdko, gdzie jesteś. Czytam ją nad morzem. No to było prawie dwa lata temu. Było za duży emocji, żeby cokolwiek zapamiętać. Więc przykro mi, ale nic nie pamiętam. Zagubiona w śniegu. Też zbytnio nie pamiętam, ale wiem, że była fajna. To jedynie wiem. Wróć, Alfiku, płakałam bardzo dużo. I teraz uroniłam łezkę. Jest super, naprawdę. Jest ekstra. Młodzik niechciany kotek. Nic kompletnie nie pamiętam. To była moja pierwsza, pierwszutka książka. Teraz w takim strasznym stanie, tak jak powiem. Ale też dopełnię moją kolekcję. Mam też Smyk uprowadzony szczeniak.
Teraz nie gadaj, bo mama będzie mi czytała.
Biały labrador.
Nie gadaj, bo mama będzie mi czytała.
Uroczy.
Nie przesadzasz już trochę?
W poszukiwaniu domu. To takim piesku. I on przemierzył cały świat, żeby znaleźć swoją panią, która go zostawiła w schronisku.
Boże, co tu się dzieje? Zabieraj to.
Mamy też Reksa szczeniaka z wakacji.
Boże, zwariuję, Wiktora.
Zbytnio nie pamiętam, niestety.
Ale ty zrobisz tu porządek.
Pa, pa.
Zbieraj mi to wszystko stąd.
Żegnamy się do kolejnego odcinka. Pa!